I'm sick of remembering her that way. It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over. Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare.
Cześć, witam Was bardzo gorąco w ten upalny dzień, można powiedzieć, bo trzydzieści stopni na zewnątrz, no ale nie ma, że boli. Wiem, że to nie jest, nie są sprzyjające warunki dla graczy oraz dla ich sprzętów, no ale no, no niestety, jeżeli wychodzą hiciory, no to trzeba w nie grać. Dobra. I jedziemy, nie przedłużając. To jest kry-, kryjówka, pokój hotelowy. No, tutaj można zapisywać, przebierać się. Skądś to znamy oczywiście już. <clears throat> Przechwycone nagranie. Aha, i tak. Ym, w tym napadzie na nas zginęła nasza siostrzenica. No i teraz będziemy tutaj szukać winnych całej <clears throat> sytuacji. Przechwycone nagrania.
I hired a fixer to help me find the shooter. Jordy Chin. I was skeptical at first because the guy's eccentric. He's got a motor mouth. Insists on wearing a fancy suit to work. So far, he delivers. Help me dig up a name. Maurice Vega.
Aplikacja. <clears throat> Aha, właśnie, w poprzednim odcinku dostaliśmy punkty i ich jeszcze nie wykorzystałem. Zobaczmy drzewko zdolności. Aha, co by tu sobie wziąć? Mamy postępy zdolności, statystyki. Hmm. I mamy kategorię jazda, hakowanie, walka oraz wytwarzanie, przed-, wytwarzanie, wytwarzane przedmioty. Jazda. Co mi się tu przyda? Na pewno coś z hakowania.
Wejdźmy sobie tutaj. Sprawdźmy po kolei. Odblokowane mamy zestaw narzędzi hakera, czyli te podstawowe. Podłączanie się do kamer. Tutaj mamy ulepszenie hakowania bankomatów. Zwiększenie ilości pieniędzy zdobywanych podczas hakowania bankomatów. Aha, czyli więcej kasiory mamy z bankomatów. Dodaję miejsce na baterię. Hmm. To jeszcze nie wiem. Aha, czyli jak używam... <laughs> Nie no, z tymi światłami to jest super. To jest masakra, no. Włączamy światła zielone na skrzyżowaniu, wszyscy łup. To jest piękne. Czyli tak, no dobra, na razie baterią się nie zajmujmy, bo jeszcze nie wiem, czy ona mi tak bardzo szybko będzie znikała. Optymizacja profilera. Aha, tu jeszcze lepsze bankomaty. Dobra, ym, system budynków. Aha, i to są te wybuchy takie, co tam są na te kratki takie, aha, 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 dobra. Tu już wiem, czyli to mamy, niebieskie mamy już aktywne, yy, białe ikony są do, są odblokowane, czyli do, do kupienia. Niebieskie już mamy, dobra, już rozumiem. System budynków, co tu jest? Sterowanie kolejką. Aha, jeżeli nam ucieka kolejka, możemy ją zatrzymać. Tutaj, aha, tu odblokowałem bramy i garaże. Tu mamy mosty oraz... O, to było dobre, blokada. Tak, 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 tak. Tą blokadę biorę. Blokadę biorę. Tu później mamy kol-, kolczatki. Aha. Czyli to wszystko się przyda do ucieczki przed policją. O, oni już na most nie wjadą. Ach. Chociaż tyle. Sterowane. Nie, a wiem, czy to mi się przyda. Dobra, na razie przez, przejdźmy do jazdy. Mamy jazdę podstawową. Aha, tu jeszcze nie można. Otwarcie samochodu do odblokowania. Zmniejszenie obrażeń podczas kolizji. Aha, to ja mogę wziąć. Otwie... Otwarcie, to jeszcze nie mam tego, dobra. Od razu nam się otworzyło zmniejszenie obrażeń. Ale dobra, to wykorzystajmy trzy punkty jeszcze na precyzyjne celowanie. Zmniejszenie odrzutu każdej broni. Koncentracja. O! Slow. Czyli aha, skupienie. No. No oczywiście też z G T A, ale Jeżeli dobrze wykorzystane, to nie mam nic przeciwko. Hmm. Precyzyjne celowanie. I jeden punkcik został. Wytwarzany przedmiot. Hmm. Zagłuszanie. Granat odłamkowy. Fajnie mamy tutaj pokazane. Ło. Zagłuszacze. Dobra, wezmę to. Dobra, wykorzystane wszystkie punkty. Możemy wreszcie ruszać do przodu. To co to jest? Strasznie dużo widzę opcji tu jest. A dobrze jest po polsku. Kolekcje, narzędzia i aplikacje, klasy wrogów, poradnik. Co to jest? Aha, czyli mamy opis wszystkiego. Dobra, to nie będziemy się tym zajmować, bo tu wyjdzie cały odcinek na poznawanie. To w trakcie będziemy sobie sprawdzać. Wyjdźmy na zewnątrz, złapmy trochę świeżego powietrza. O.
I need to get my mind off things. Lucky for me, the city's full of distractions. And they can't hide from me.
Hmm. No ale super te kamery są. Wszystkich można podejrzeć, kto co robi, czym się zajmuje, ile zarabia. Świetnie. Opuść pokój, hotel, pokój hotelowy. O, ale tu syf jest. Czy ktoś tu sprząta w ogóle? O, znowu ta laska. Znowu się będzie dobijać? Nie zamknąłem drzwi. Dlaczego nie zamykasz drzwi? Ej. Dobra, co tam jest? Wysać. Wysać. Można tu troszkę już bałaganu narobić. Dobra, profiler. O, proszę. Hakuj. O, zobaczmy. Amatorka astrologii.
Wait a minute. You're worked up over some test you took on the internet? Oh, man, it wasn't just any sort of test. It was the test to see if you're a psychopath. So what'd this test say? That's what I'm trying to tell you. It says I have a high probability of being a psychopath, or at least having a personality disorder. Well, what was on the test? Uh, just a bunch of questions like, do you feel bad when you take advantage of someone to get ahead? What kind of stupid-ass question is that? Only a pussy would say yes to that.
Przestępstwo. O, stary, co jest? Zrujnowała mnie, nie zostawię tego tak. Nie wariuj, uspokój się. Uuu. Pieprzyć to, idę tam teraz.
That guy's out of control. I'm not gonna let him hurt anyone today. A simple trace of his call and he's mine.
O, czyli mogę zapobiec przestępstwu? Przestępstwu? O. Ty, a co ty tak się wypinasz? Zaraz się zhakuję tutaj. Ty, pani. Uważaj lepiej. Gdzie tu są schody? Dobra. Można zeskoczyć? A, ale numery. Wszyscy normalnie... Kurde, to tu można całe miasto przychodzić i, i sprawdzając, kto jest kim. Akta policyjne, o. Dla pozwolenia poszukiwany. Ale dobra, tutaj jakieś zadanie. Ten gość już poszedł. Wow, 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 to mi się przypomina ten raport mniejszości, jak tam było zapobieganie tych. Szybko. Zapobieganie przestępstw. Przestępstwom, o. Można to wziąć? Wow! O! Jestem.
All right, he's here somewhere. Just move carefully. Don't get spotted. Let the profiler do the work.
Mhm. Wykrywanie przestępstw. Gdy tylko wykryjemy przestępstwo, dotrze do strefy. Użyj kwadratu, aby zidentyfikować potencjalną ofiarę lub przestępcę. Nie da się wykryć. Poczekaj na alert. Aha, nie mogę go zabijać. Jeżeli zacznie coś robić złego, to ja mogę złapać. Dobra. I teraz pytanie, gdzie ten gościu jest? Gdzieś tutaj w tym kółeczku, tylko żeby go nie spłoszyć. O, tam jest kamera. Nie, to jest chyba tam za rogiem. Blokada.
I gotta find this guy. She must be the woman he's after.
Jest.
<sighs> This guy's close. I can feel it.
Hey, we need to talk.
There's nothing to talk about. We're done. Deal with it.
You're so fucking wrong. I'm not done yet.
Get away! I'll scream!
I'll teach you. We're not done. We are not done.
O kurde, tutaj.
You don't want to be in my face.
I don't know how to thank you. I just
Wow, ale szybka akcja.
You won't bother anyone now.
Kurde, ale to nie, to na, nie na to patrzyłem. Ale fuks, ale te pułapki są dobre. Nowe zdolności. Kurde, nie zwróciłem uwagi, że oni tutaj są w alejce, ale to jest dobre, dobre. Tutaj, haha. Czyli już wiadomo, do czego są te wszystkie skrzyneczki. Gościa zachwiało i go złapałem. Super, wykryte przestępstwa. Zwiększa prędkość przełączania broni. Misje poboczne. O, znowu coś do odblokowania. Wykryte przestępstwa. Aha, bo odblokowałem jedną z dwudziestu. Aha, czyli to jest do odblokowania. Ukończ dziesięć kom-, A, czyli to odblokowujemy w trakcie grania. Zlecenia, kryjówki, wykryte przestępstwa, zlecenia konwoju. Dobra. Wow, ile tego jest. O kurde, ale mamy... Nie no, jest co tu robić. Czyli... O, ktoś dzwoni. Co jest?
Nikki, hey, I know, I know, the party started.
It's almost over. Where are you?
I'm on my way.
Ugh, you make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you.
I miss you too. I'll be there. Sorry, Nick, I need to take this. I'll, I'll see you soon.
Good. You got out. Look, if you need some wheels, give me a call. I'll, I'll set you up.
Pre-owned cars?
You'd rather register yourself at a car dealer? I don't ask questions. This guy gets me any ride I want. And you, if you need it.
I just might. How's Maurice doing?
Oh, he's all sunshine and buttercups. I'm gonna dump him at my little dumping place.
I need him alive, Jordi.
Yeah, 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 alive. Whatever.
Goes against your better nature, huh?
I'd pop him and be done, but hey, you pay me right, I'll keep him alive as long as you want. I do work for a paycheck.
Auto na zamówienie, żeby dostarczono ci pojazd w, w sąsiedztwo. Otwórz swój smartfon, wybierz aplikację auto na zamówienie, albo Aha, kupuj samochody. Usługa niestępna w czasie misji. Hmm. Nie, no to no, będzie, będzie co tu robić. Już, już widzę, że no, na pewno spędzę tu dużo czasu. Ale tutaj właśnie trzeba, kurczę, ostrożnie. Ta klientka se stała, później poszła tam w tą uliczkę. O, mamy profilera, zobaczymy. O! Czyli ci na niebiesko mają coś. O, Song Sneak. Czyli można od nich kraść muzyczki. M P trzy. Super. Czyli bia- na biało to są zwykli, a na niebiesko to mają jakieś specjale dla mnie. Sprawdźmy, kto jest kim. Zwolenniczka klonowania ludzi. Strażnik na przejściu dla pieszych. Ale no, no normalnie można biegać sobie po mieście. A ten leży tam. O, już mamy radio. Radio? A nie, to jest M P trzy z telefonu. Dobra. Blokady. To jest dobre na auta. Ha. Dobra, co tu jest? Kamera, tu mamy bankomat. A to, aha, to jest, są wy-, wybuchowe pułapki. Dobra.
It is wrapping them up like plastic.
A o czym oni gadają?
I am the boss, I'm coming, it's the cost.
O!
I done paid so many costs to floss. I do what I want cause I'm the boss. Ross, C, please believe me. I'm coming so hard, you people is easy. Rossi boys, here, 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 yo. Vice boys, I'm coming to vice to spice people that say I'm nice. Now I spit it, never forget it.
Why are you standing so close to me?
People are bullshitting. Damn it, I'm getting with it. All these bitches in these skirts, people making it hurt.
Bitwa?
Go away.
Dobra, idę. Ale no, normalnie no. O, coś jest. Zlecenie. Niedawno była w Iraku? Kto był w Iraku? Ta gruba była w Iraku? Chyba jaja sobie robicie. Dobra, co ty tu masz dla mnie?
What's happening?
Wartość konta. Kurde, to, to można chodzić i tylko sprawdzać ludzi. Pracuję na zmywaku. A ty co ty masz dla mnie?
Stop, I keep it going with back black tack.
No to, <laughs> R P G.
Like gymnastics.
Wartość konta sto. Czyli co, ja, ja przejmuję kasę od niej, tak?
Dobra, jedziemy. Dobra, następna muzyczka. No coś czuję, że tu nie będzie jakichś y, super wykonawców. <gasps> O ja! Ktoś tam na czerwono. Ja nie zdążę chyba. Eee. Czy normalnie tu też złodzieje są? Ale jaja. Uciekł gnojek. Bo tam se w piłkę gra. Nie no. Super. Miasto otwarte. No, no co no powiem, no nie ma co się zastanawiać. Jeżeli macie, yy, jeżeli tylko się zastanawiacie, którą wersję P S trzy czy P S cztery, bierzcie P S cztery bez zastanowienia. Bo wiadomo, no, nowsza generacja. Ło! Zmieściłem się. Na pewno lepsze są te, nie wiem jak na... Ale będę miał okazję sprawdzić jeszcze na P S trzy. O, ale tutaj by była kolizja, tylko go otarł. Więc na pewno z wami podzielę się też wrażeniami z P S trzy. Chociaż nie wiem, czy gameplay będę robił, bo to nie ma sensu robić z gorszej wersji. Ale wam tylko dam znać. Dobra, jedziemy. A co to jest na niebiesko? Dobra, ja to mam zadanie jakieś chyba. Czy te ikonki w mieście mi się otwierają same, jak przejeżdżam przez miasto, czy jak? Sygnalizacja. Ło! Aj, nie wykręciłem. O, coś się dzieje, coś się dzieje. Wykryto przestępstwo. Dawaj, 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 szybko. Może będziemy mieli szansę jeszcze raz powalczyć. Ty, nie panikuj. Spokojnie, bo mogą nas wyczaić. O, muzyczka się zmieniła. Hakujemy. Przy okazji. trzysta, dzięki. O, tam coś jest. Ale teraz zróbmy to tak. Śledź przestępcę.
Jest, gość.
You went to the cops, didn't you? Big mistake, asshole. You freaking hit me, got it? You're not gonna do any...
Leżeć mi tu! Policja! Polityczna. Nie, no pięknie, pięknie. Ofiara bez szwanku. Przestępca zneutralizowany. A, czyli mamy czas, jak jest na żółto. Czy to na zielono? Czy nie, to jest jasny zielony chyba. Drzewko zdolności. Mamy jeden punkt. Możemy przeznaczyć na coś. Wytwarzanie przedmiotów. Czy walka? Szybkie palce. Zwiększa prędkość przełączania broni. Dobra, może być. Co to jest? Aplikacja zlecenia online. Sesja online. O! Zlecenia macherów. Zobaczmy, co tu jest. Zlecenie macherów. Przechwycenie. O, jakiegoś auta. Dobra. Wysadź. Nie no. Otwarty świat, no nie wiadomo gdzie zasuwać teraz. Ale nie, myślę, że w następnym odcinku zrobimy już misję. A co to jest? Niedostępna. Słaby punkt. Dobra, będziemy zasuwać do następnej misji. Ale to już w kolejnym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Ja już sam się nie mogę doczekać. No gra zapowiada się dobrze. No nawet bardzo dobrze. O! Wykryto przestępstwo. Dobra. Ale <laughs> będą nas bombardować, widzę, tu misjami pobocznymi. Ale dobra, ja... O! Gościa zhakujemy szybko. Co mi tu dał? sto czterdzieści. Ciekawe, czy to <laughs> kasę z konta kroję? No dobra, zaraz sprawdzę sobie. No dobrze, to widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie, cześć.